O Jezu, jakiego mam kaca. Czemu tak jest? Jadę po B M-kę moją. O Jezu. Jak mnie głowa boli. O Jezu.
A kto to gada? Ty, halo?
A, a, a.
O cię pierdzielę, B M K sąsiada!
O, co to?
O!
O, cholera. O.
O! O, patrz, co tu tyle śmieci?
O, o.
Ty, aby nie byli wczoraj na śmietnisku i śmieci by nie przynosili?
Chyba tak.
Ty, sąsiad jedzie! Kryj się, kryj się, kryj się, kryj się, do świni, do świni, do świni.
Do garażu.
Ach, tuk! O, o Jezu. Jadę.
Ja, ja jestem koło taki, koło tego, konewki w tym przyczepie.
A ja w garażu. Ja w garażu, ja w garażu.
Ty jest jak maciora.
<laughs>
Co tu się stało? Zabiję ich, zabiję! O ty!
Kradnę układa! Kradnę kłada!
Zabiję go! A masz, a masz kupię!
Dobra, mam kłada! Mam kłada! Mam! Ej, patrz, jakiego ma kłada! Wychodź z tego garażu, wychodź, wychodź!
O, ej, fajny.
O! Ej!
Lewituję, widzisz? Przez ciebie! Przez ciebie lewituję! Lewituję! O!
A! Dobra, uciekam kładem, uciekam!
Baby kłada! Szatanie jeden, oddawaj!
<laughs> Nie posiunym!
Tak!
Jezu, posiunym pojechał! Ja to kolinia! Jezu Chryste, posiunym pojechał!
Ej, ja biorę... Ej, Michał, pociąg! Kład plus pociąg równa się?
Jezu, posiuny pojechał, całe zgnietło! Jezu!
Dobra, kłada na tory, zabieram kluczyki. <laughs>
Jezu, o cholera, Satan wystawił!
A, ja pierdzielę, podchodzę do... O, szmecisz. Ej, ukr... dobra, nie dogonimy go, bo B M K nie na chodzie.
Czekaj. O, ja wiem, czym go do, do, dogonię.
Nie, on, to czy on nie ma paliwa, bo paliwa nie ma, nie pamiętasz?
Kurde.
E, a, ale wiesz, że silnik zepsuty w nim.
Toż to majorem będę gonił.
Nie, to chodź B M ci wytaraskał.
Ja będę majorem gonił.
O, ty, kłada nie ma, pociąg przejechał.
<laughs>
Ej, co my mu powiemy, bo ja chciałem tego kłada ściągać. O, sztłota.
Dobra, ja jadę majorem.
Ale chodź, nie, nie, majorem nie, zawracaj, zawracaj. Zawracaj, bo to za mocny sprzęt i jeszcze go nam popsuje. Dawaj B M, zajedziemy, zajedziemy jak do siebie, bo on chyba na... Czekaj, gdzie on... A ja mam nawigację w Seacie Leonie, to gdzie on jest, może być? A nie wiem. Dobra, jedziemy sprawdzić, gdzie jest Leon.
Nie wiem, może u niego na gospodarstwie.
Pewnie u niego jest, pewnie u niego. Ale kurde, no to też przecież nie wiadomo, co my nie zrobili, no nie? Ej, toć my tylko B M-kę zapożyczyli, no nie?
A on sam chyba wjechał w ten śmietnik.
No chyba tak. A jeszcze na nas zwala.
Blida.
Dobra, że... Ale jak zrobi coś, to ja cholera... Ej, a ty też go zabijesz, jak coś zrobi z Seatem, czy nie?
Ja mu daję z główki sierpowego prawego.
Dobra.
I od razu...
Dobra, mam to gdzieś. Dobra, zajeżdżam tu. Dobra. Gdzie jest Seat?
Gdzie, gdzie jest sam?
Uciekaj! Uciekaj! Pal! Pal!
Gdzie jest Seat? Gdzie jest Seat? Nie pojedziesz. Kluczyki zabrane, kluczyki zabrane.
Pal! Nie, ten idiota mi bierze tego! Będa! Nie!
Nie, nie bierze Fenda. Dobra, mam go, mam go, mam. Stoi. No, gdzie jest y, Leon? Gdzie jest Leon? Dobra, bierę. No, pff, dobra, zemdlał, zemdlał, zemdlał.
Ja biorę bizona pod zastaw.
Dobra, stój! Nie! Nie, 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 nie. Stój.
Kurde się coś klaszczy.
Gdzie jest Leon? Wjeżdżaj, no, <laughs> wjeżdżaj z powrotem.
Taki jestem. O cholera, jak skaczę.
Dobra, gdzie, dobra, trzymam go, trzymam go, zabiorę. Gdzie jest, dobra, nie, stój!
<laughs>
Gdzie jest, dobra, wysiadaj, chodź, zgaś, na spokojnie. Gdzie jest Leon?
Gdzie jest Leon?
Gdzie jest Leon? Gdzie jest Leon, pytam, gdzie jest Leon?
Chodźcie za mną.
Dobra. No. Ogólnie kluczyki od B M ci mam ja, także wiesz.
I b, i bo, i b, a b.
A, a te ciosy to patrz, tak się strzela.
Chodźcie za mną.
No.
Melanżyk u was, panowie?
Gdzie on da? Dobra, jak coś się stanie, to go tak o, puf, tak, tam, tak mu dam.
Nie gadaj, że w stawie utopił.
Nawet nie gadaj.
To on chyba do stawu się kieruje.
O, cholera! Cały zatopiony!
O cholera. Chodź tutaj, chodź tutaj!
Dobra! Idę, idę wysadzać bombę atomową na gospodarstwie, choć nawet jej nie mam. Nie, dobra.
Pomocy!
To jest za wiele.
Pomocy!
Idę kanistry rozlewać, palę mu dom.
Pomocy! Pomocy! Pomocy!
Dobra.
Pomocy!
Dobra, be, dobra, wsiadaj, wsiadaj, B M K idzie do stawu.
Szybko wyciągaj tego!
Ja, ja, ja biorę coś pod zastaw. Ja biorę coś pod zastaw.
Jak nie będzie Leona, to zabiję go.
Ja też.
A może jeszcze się go da uratować jakoś.
Ja wziąłem C trzysta osiemdziesiąt pięć pod zastaw.
Jadę tam... Ja jadę tam zobaczyć. Katuję tą B M.
A ja wziąłem C trzysta osiem...
Przegród. Ty jedzie Seatem, jedzie Seatem.
Oddajcie mi P M K i wszystkie to wam oddam Seata! Oddajcie mi! Oddam Seata!
Nie, ja pierwszy Seata, potem B M K.
Nie, wszystko.
Dobra.
Ja pierwsze wszystko. Ja za jeden inne gospodarstwo i wszystko na swoim miejscu nie, nie zjawi mój...
Dobra, Michał, wracaj traktorem, chodź, będą negocjacje.
I jeszcze ma się kład tam znaleźć, mój kład.
Dobra.
To wtedy oddam Seata.
O kurde. O kurde. Ej, nie żeby coś okłada nie ma, bo pod pociąg poszedł.
Gdzie mój kład? Oddajcie wszystko, to ja wam oddam Seata.
A ale chcesz kierownicę na pamiątkę odkłada, bo tam leży jak
Oddam.
<laughs>
coś.
Ma być cały kład, jak nie, to Seat pójdzie do spalenia.
Żeby, to dobra, dobra, no to jak tak powiedział, to ja go palę.
No, no to pan O nie, może być bez, może być bez składa, może być bez składa.
A, a ja biorę osiemdziesiątkę piątkę pod zastaw.
Ale mają wszystkie...
Dobra, to chodź. Zajeżdżaj na gospo! Gdzie on jadzie?
Nie wiem, gdzie on jedzie.
On pojechał do nas, cymbał! Wsiadaj do bębki!
No nie! Jadę do was, jadę już do was, nie jeździcie.
Ja jadę! Dobra cholera! Zakatuję tą B M, wciskam sprzęgło, wsadzam szmaty do rury i będę gazował.
<laughs>
No nie, tak, to Seat leży, idzie do, do tego.
Dobra, to ja, ja katuję C trzysta osiemdziesiąt pięć w miejscu.
Dobra. Wsadzam szmaty do rury i będę gazował, w opór.
No oddajcie mi ją, oddajcie mi, ja wam oddam Seata, oddajcie mi je.
Dobra. Dobra. Ta kółka na...
No to, no to jest na gospodarstwo, yeah!
O!
Dobra, do, do, a na moje?
Patrz, patrz! Ej, siosiad! Ej, patrz, patrz!
Tak, jak, jak nie będziesz w ciągu dziesięciu minut, to cię palę. No co?
Patrz, patrz, patrz!
O, ale czarny dym idzie!
Nie! Jadę! Tak, to musimy zgasić.
Ale
Zgaście wszystkie moje maszyny i dajcie klucze na parapet, bo inaczej nie będzie.
Yy, ja katuję C sto osiemdziesiąt pięć.
na parapecie to ja ci położę tą kierownicę, odkładę na pamiątkę.
Dobra. O cholera, odkręciłem korek od chłodnica się zagotował.
<laughs> Ale się gotuje, o! Chyba ty!
Nie!
Ty! C trzysta osiemdziesiąt pięć zgas!
Nie, to ten sad już idzie do rowu. Idzie do rowu.
A nie, to ja go zgasiłem, ja go zgasiłem, ja go z...
Dobra, chodź, chodź na ucho, chodź na ucho! Stój, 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 chuj, stój, stój!
Rowu zabiję.
Ej, ej!
No.
Dawaj, bierzemy Seata i Leona na raz, dobra? Znaczy, może Seata bierzemy i Bemkę, no. Dobra, dobra, ale dobra, dobra.
Wysiądź, wysiądź, wysiądź!
Ale nie, nie, dobra. Dobra. Nie, wyciągam go, wyciągaj go. Dobra, bierz Seata, bierz Seata, ja lecę po Bemkę. Ej! Ej, dobra, Michał, cięcie musi być.
Oj, to jest za krótkie cięcie.
Dobra. No puść.
Będę ją ciągnął łańcuchu. Nie puszczę jej.
Dobra, dobra. O, zadlał. Dobra, odjeżdżam.
O! O!
No trzeba!
Wydupiło cię!
No dobra, chodźcie.
Idę go zabiję, zabiję cię. Kap.
O, popadł, popadł.
Aaa! Katuję tą bemę! Katuję tą bemę! Niszczę ją! Niszczę tego gruza!
O Jezus, o, ale mnie wykręciło.
Katuję tą bemę! Ty macha odleciała, dobra! Katuję bemę jak łachudrę!
Dobra, ja,
Katuję!
ja Seata chyba umyję.
To umyj go, a tamten gdzie jest?
Ty, trzydziestką jedzie!
Drań! A! A!
Zostaw mnie!
O cholera. Dobra, trzydziestką spieprzył, ja go gonię.
Ja go gonię bemą!
Stój!
Stój, bembo!
Nie dam się!
Zajeżdżam po drogę, zajeżdżam!
Nie dam się! Nie Dam się! Nie dam!
Zajeżdżam drogę!
Nie dam się!
Łachuda! Dobra, podcinam go! Dobra, poszło, poszło! Ej, gdzie to gospodarstwo?
Ty, bo... Ty, bo trzydzieste koło się skręciły. <laughs>
Ej, majora, majora, majora! Majora! Alarm, alarm, major! Major na torach!
Wiem. Jud.
Ej, nie zniszcz tego!
<laughs>
Zniszczę!
Spalę!
Dobra, gaz w podłodze trzymam trzydziestce.
Podcinam go!
Jestem z Warszawy, po pierwsze.
Wistulę bierze! Tarabanuje, ej! Rozrzutnik leży do góry nogami!
On taki był.
O! Co on robi?
A!
Co robi? Cholera, do stawu chce wjechać Wistulą!
Uff. <laughs>
Ja chyba Zetura pali. Dobra, przyjmuję tą stary. Yeah.
Dobra, jak, jak, jak
Poszły jedzie!
Zabiję cię!
topi nam, jak topi wszystkie maszyny, jak topi wszystkie maszyny, bierę Fendta.
Zabiję cię!
I do stawu.
Dobra.
I do stawu.
Ja pierdzielę, normalnie wszystko pokatowane na gospodarstwie. Ja pierdzielę. Fenda do stawu jedziemy. Skoro on katuje wszystko, to my też.
Wypier... A
O, no, a, a.
Jadę po nim!
Trzymam się!
Lecę po nim!
Trzymam się!
Ej, Michał, halo, gadam przez krótkofalówkę.
A, a, na gospodarstwie sobie.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Dobra, lecę na pomoc! Lecę, ale zajadę mu tą bębką! Lepiej niech się trzyma, bo chyba dziś będzie D C. Ja! Dobra, niszczę go, niszczę go, niszczę go, palę, spalę go!
Lecę po waszą Wistulę! <laughs>
O kurde.
O, co to się dzieje?
Wsiadaj do bębki, szybko jedziemy ratować gospodarstwo. Siadaj sobie przed bramą sobie, siadaj, jedziemy ratować gospodarstwo.
Nie, ty jedź ty ratować, ja, ja topię tego Fendta.
Gospodarstwo będzie w, w ogniach. Chyba się pali gospodarstwo nasze. O. Jadę ratować, jadę ratować.
Dobra, ty. A popatrz, czym ja jadę.
Czym? O, dobra! Ty, sprzedamy go!
No. I będziemy hajs mieć.
Dobra, takiej wojny jeszcze nie było. A gdzie on jest?
Najwie... Widzę, to jest największa wojna sąsiedzka, radykalna na całym kanale. To jeszcze takich nie było. Ale widzowie, oni się tak prują na tym radiu, że mi u... radiu, że mi uszy aż odpadają, ale dobra.
Mam go! Dryl! Ej, na tory wjeżdża Wistulą!
To, to ja do stawu wjeżdżam. Dobra.
Ja zostawił na torach Wistulę. Gasi ją na torach.
Dobra, to ja wjeżdżam do stawu fendem.
Ja! Ty, pociąg będzie jechał za chwilę.
Dobra, ja już wjeżdżam.
Dobra, Fendt idzie do stawu. Chyba Vistula kaput będzie, wiesz? Dobra, ty, mam pomysł. Spycham B M-ką Wistulę, dobra?
Ja wjechałem fendem do jeziora.
Dobra, spycham ją, żeby pociąg nie przejechał.
Prawie się utopiłem, ale dobra. Ty, i w ogóle zostawiłem na awaryjnych i zwarcie poszło.
<laughs> Dobra, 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 Vistula spychnięta. Nie przejedzie pociąg.
O jest!
Ja, ty szybko, chyba się stodoła burzy.
O cholera.
<laughs>
Stój, Mendo!
A, mam, o ja pierdzielę! O cię pier... Dobra, ej, uratowałem Zetura.
No ja jadę.
Nie, nie spalę go.
<laughs>
Ej, czymś ucieka, czymś ucieka. Oho, major! Major chyba spłonie.
O cholera. Ty, bo...
Major chyba spłonie.
Ej, bo on mi kamiuta pod koła rzucił i, i obaliło Zetora naszego tego dużego.
Ej, szybko! Autostrada ta główna, co my się ścigali! Major!
Dobra, ja, ja lecę torami, to będzie szybciej.
Major leży w krzakach oba...
Podpalam go! Podpalam go!
Maj...
I będzie po nim!
Major leży w krzakach obalony! Major leży w krzakach obalony!
O jest.
Potwierdzam! Potwierdzam, major zostaje zabrany! Major gdzieś pojechał. Tu jest major! Dobra, koszę go! Koszę śmieciego!
Wypadł! Ała! Mój pysk! A!
Patrz, Podkaszam go! Gdzie on jest?
Dobra, mam, mam majora, mam majora.
Poleciał na gospo, jadę M-ką!
<laughs> Ale mam majora.
Ale mu, ale mu przypieprzył za chwilę w mordę. Oho, chyba...
<laughs>
O, Zetor, Zetor kaput. Oho, ta wojna przekracza granicę, Zetor zalon. Trynietka, trynietka morza!
To moja zrala.
Twoje oczko w głowie, twoje oczko w głowie.
To moje. To moja zrala.
Jest zatopione.
To mo... No nie, no zabiję go teraz. Zabiła chudrę. Gdzie on jest?
I podkaszę go! Jak ja. Dobra, idę palić, kończy się, bierę karnister. Ja pierdzielę. Dobra, gonię go, gonię go. Jadę za nim.
O nie, no moją trynietkę.
Wpieprzył do kogoś na gospodarstwo. Mam go. I... Ale dostał kłyleszczą na asfalcie.
<laughs>
Ała.
Ale lepiej się szukaj Fenda.
Au. Jestem... Dobra.
Ja rozpalony jak pochodnia.
Ty! Dobra, jest problem. A to ty Wistulą jedziesz?
Tak, ja Wistulą jadę.
Dobra, bo on jest u siebie na gospie, on, on chyba szuka Fenda.
O, stawię łuk tu utopiony i tak.
<laughs> A wiesz, że on już nie zadziała.
Z... No zwarcie całe poszło, cała elektryka prądnietyka poszła. Oj.
Ej, wiesz co? Ja się go zaczaję do bagażnika, go wrzucam do bęki.
Nie no, dobra, może się pogodźmy.
To, ale to nie, ja, ja się nie godzę, cholera, teraz.
Nie no, dobra, się pogodzimy.
Tak, na pewno się pogodzimy, jak właśnie Fenda znalazł w jeziorze. No, ale wiesz, że teraz się nie pogodzisz, to w następnym odcinku trzeba będzie jakąś niespodziankę zrobić. Ale na razie bitwa, na razie...
Zabiję was!
Dobra, chodź skatuję mu bebę.
A gdzie ty jesteś?
Ej! Czekaj, leci na gospodarstwo! Jechał dwieście na godzinę i brakło hamulców.
A. Ja widzę, tak, Fendt utopiony.
A dopiero co się wprowadził szmycierz.
<laughs> Dobra, ja bym się chyba pogodził.
No to, tak, na pewno się pogodzisz, to trzeba będzie niespodziankę, to dopiero w następnym odcinku, a na razie ja będę walczył o swoje.
Dobra. A to ja bym chyba ko- pokończył odcinek, no nie?
Nie, trzeba się bić.
Zobacz! Ha!
Aż, ale bo śmiech jak krokodyl.
<laughs> Który zębów nie ma, bo wszystkie kły mu wypadły na asfalt.
O! Dobra, ja się nie godzę. Yy, Wystu... Oho, Vistula pogasło. Wiedział, że kosi. Vistulą. Pogasło.
<laughs> O cholera, trzydziestka.
Zabiję go. Dobra, dobra.
Dobra.
Czekaj.
Dobra, będziemy widzę kończyć ten odcinek, bo naprawdę to jest za dużo. To jest za...
Nie kończymy nic, zbijamy się do ostatniej chwili.
No widzę, to za dużo jest. Na razie, do zobaczenia, cześć.
Bo to będzie non stop.